Obecnie na świecie trzysta pięćdziesiąt milionów ludzi cierpi na depresję. W Polsce jest to półtora miliona. Światowa Organizacja Zdrowia okrzyknęła tę chorobę najbardziej rozpowszechnioną chorobą na świecie. Co piąta kobieta i co dziesiąty mężczyzna w swoim życiu przyznają się do epizodu depresyjnego. Ja dzisiaj rozmawiam w studiu z doktorem psychologii, panem Zdzisławem Plesem, którego serdecznie witam.
Witam Państwa.
Jak pandemia wpłynęła na rozpowszechnianie się depresji w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku?
No, pandemia, pandemia w wielu wypadkach wytrąciła ludzi z normalnego rytmu życia. Na przykład ograniczono pracę zawodową i też ograniczono poważnie kontakty dzieci, które bardzo tego potrzebują, kontakty osób dorosłych, w ogóle kontakty międzyludzkie. Zaowocowało tym, że wzmogła się depresja. I w tych trzech stanach, które wyróżniamy, zarówno ta lekka depresja, jak ta umiarkowana, jak i ciężkie przypadki depresji, które się kończą samobójstwem. Nastąpił wzrost tych wszystkich objawów. Więc nigdy jeszcze tak nie było, żeby z nieszczęścia szczęście powstało. Nieszczęście, jaką jest pandemia, pogłębiło problemy, problemy depresyjne.
Mhm. Czy jeżeli ja jestem osobą silną psychicznie, zaradną życiowo, nie muszę obawiać się depresji?
Nie, nie, nie odważyłbym się tak powiedzieć, dlatego że osoby o wielkiej wewnętrznej sile, którym udało się dokonać na przykład różnych cudów w swoich firmach takich gospodarczych, a nadchodzi taki moment, że zapadają na depresję.
Mhm. Jakie zatem są sposoby zapobiegania depresji?
Depresja w znaczącym stopniu zależy od stylu życia. W niewielkim stopniu ma takie właśnie przesłanki genetyczne. A co więcej, styl życia potrafi wyciszyć te przesłanki genetyczne, więc bardzo mocno akcentujemy tutaj prawidłowy, poprawny, sensowny, logiczny styl życia, aby oddalić groźbę depresji, wystąpienia depresji w naszym życiu.
Mhm. Co takiego w stylu życia jest ważne w zapobieganiu depresji?
Nazwałbym to w ogóle aktywnością człowieka, bardzo szeroką pojętą, że powinien mieć czas pracy i czas odpoczynku, zarówno w wymiarze dobowym, jak i tygodniowym, jak i rocznym.
I to jest niezwykle ważne, wyczucie i wymierzenie tego. Ale ważne jest również racjonalne odżywianie się, dlatego że w nas jest wielka, rozliczna flora bakteryjna, która ma istotny wpływ na nasze funkcjonowanie intelektualne, ośrodkowego układu nerwowego. Więc to, co mamy tutaj przed sobą, inne bardzo mocno wyakcentowane i zachwalane przez nas artykuły spożywcze, przyczyniają się właśnie one do zdrowego stylu życia.
Czy wiemy, że mózg w osiemdziesięciu procentach składa się z wody? Jakie zatem jest, y, y, jaka zatem jest potrzeba używania przez nas wody, jeżeli chodzi o nasz mózg?
Proszę zauważyć, że niektórzy odżywiają się w bardzo w taki sposób, że jedzą suche potrawy, a niektórzy odżywiają się potrawami, w których jest sporo wody. To już rzutuje na zapotrzebowanie, ale tak generalnie biorąc, szklanka wody na dziesięć kilogramów ciała to jest warunek niezbędny, żeby nawodnić nasz organizm, żeby rozrzedzić krew, żeby ta krew wszędzie docierała, nawet do tych cienkich, włosowatych naczyń, które są w naszym umyśle, w naszym mózgu. Więc woda jest niezbędna. Życie jest z wody i bez wody nie ma życia.
Jakie są objawy depresji? I jeżeli zauważamy u, u siebie jakieś początkowe objawy, jakie one mogą być?
Możemy się oskarżać, że to, co nieszczęśliwego jakoś stało się w otoczeniu, to wina jest po naszej stronie. Takie wzrastające poczucie winy. Następnie wzrasta poczucie lęku. I powoduje to taką, taką zmianę nastroju, takie zniechęcenie, takie wystraszenie, takie wycofywanie się. I to, jest, to są objawy depresji, ale później może również być na naprawdę taka apatia, niemożność sprostania zadaniom, które są przed nami. Nie umiemy się uczyć nowych jakichś kwestii, a bez przerwy musimy się uczyć, jeżeli chcemy egzystować w środowisku. Nasza pamięć się osłabia, nasza zdolność planowania, organizowania sobie czasu i przestrzeni.
Mhm.
To są takie podstawowe warunki, które musi człowiek mieć, żeby normalnie funkcjonował. I to okazuje się, że spłyca się, zanika, no i stajemy się taki bez, tacy właśnie bezradni.
Mhm.
Z, z lękiem przed przyszłością.
Jak zatem stosunki społeczne, w których żyjemy, kształtują to, czy zapadniemy na depresję, czy nie? Na przykład warunki, które mamy w naszym rodzinnym domu, warunki, które znajdujemy w szkole, warunki, które znajdujemy później w pracy.
Psychologowie również podkreślają to, że w, w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie nastąpiła taka atomizacja życia. Zamykamy się i te komórki przesławne w tym pomagają. Kiedyś na przystanku młodzież rozmawiała między sobą, śmiali się, żartowali, wymieniali jakieś myśli. Teraz siedzą wszyscy i tylko korzystają z tych komórek. Chłopcy obok dziewczyn nie mają o czym rozmawiać. Więc to jest niebezpieczne. Tak samo przetoczyła się fala rozwodów. Były czasy, że do dwóch lat pięćdziesiąt procent małżeństw się rozwodziło. Nie wiem dokładnie, jak kształtują się teraz te wskaźniki, ale z moich obserwacji wcale to nie zanika to zjawisko. Powstają dzieci, które marzą o tym, żeby mieć mamę i tatę razem, które są albo u jednych, albo u drugich, a jeszcze bywa tak, że te strony wymieniają niekorzystne opinie, które gdzieś są zaburzone w dziecku. W ogóle świat się potwornie skomplikował też w tych stosunkach społecznych i to sprzyja właśnie takiemu zagubieniu. Nie znajdują osoby oparcia w rodzinie, w przyjaźniach i trzeba dbać o to, trzeba to odbudowywać, trzeba objąć to największą troską.
Mhm. Jak pomóc osobie chorej na depresję? Osobie, która zamyka się w swoim pokoju, która nie chce tych kontaktów, która najchętniej by nie jadła, zostawcie mnie po prostu w spokoju.
Więc program jest bardzo szeroki. Należałoby no, jakiś, dać czas tej osobie, swój czas, aby przeżywać w sposób taki no, zdrowotny, użyteczny ten czas. Jeżeli ktoś już się zamyka, to już jest naprawdę słaba sprawa. Jeżeli mm, często zaczyna płakać, to, to też są objawy już takiej pogłębionej depresji. Nie wiem, co odpowiedzieć. Nie da się krótko odpowiedzieć. Cały ten program nasz zawiera te wskazania.
Mhm. Mhm.
I przedstawienie tego w kilku zdaniach jest wprost niemożliwością.
Mhm.
Depresja jest dlatego tak powszechna, że jest wieloczynnikowa i nie muszą być wszystkie czynniki spełnione, żeby ona wystąpiła.
Mhm.
Na przykład zaburzenia, głębokie zaburzenia w, w no, w wykorzystaniu snu. Jeżeli ktoś śpi więcej niż dwanaście godzin albo mniej niż cztery godziny, jest na prostej drodze do depresji. Dlatego, że jest wiele czynników oddziałujących na człowieka, które wywołują depresję, to zjawisko jest tak powszechne. Ta choroba jest tak powszechna.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat depresji, zapraszamy do nowego kursu, którego autorem był nasz dzisiejszy gość, doktor psychologii Zdzisław Ples. Każda z tych lekcji zawiera niesamowicie dużą ilość bardzo pożytecznych informacji, jak zapobiegać depresji, jakie są objawy depresji i jak tą depresję leczyć. Jeżeli chcecie przestudiować ten kurs w wersji elektronicznej, zalogujcie się na stronie w w w kropka zdrowie myślnik rodzina kropka p l. Odnajdziecie tam odpowiedni kurs, zalogujecie się i mo- możecie mieć pełną wersję elektroniczną. Jeżeli chcecie wersję papierową, zadzwońcie pod numer pięćset osiem dwieście pięćdziesiąt dwa pięćset pięćdziesiąt dwa. Zapraszamy.